Orka pod pszenżyto i był obornika u sąsiada i orka pod pszenżyto. Zetor siedemdziesiąt czterdzieści pięć w akcji, kurde bele. O, sąsiad daje obornik pod pszenżyto, a my po kukurydzy gdzieś siać pszenżyto. To tam nie musimy tak orać. No i udawać. A ten punkt to przez to, że, że przystawka jest w Zetorze niepasowna i dlatego tak się, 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 się źle ustawione. I tu nic nie poradzi, jedynie trzeba to przystawkę przerobić w tym Zetorze. Bo przystawka jest od zaczepu jaka założona, nie wiadomo jaka, i opiera listwa o to, dlatego nie idzie. Sąsiedzi też dają. Pozdrawiam serdecznie widzów.